Uh. Yeah.
Witajcie. Jestem dzisiaj w destylarni Dyssov. Destylarnia w pięknym, starym, z końca dziewiętnastego wieku młynie. Młyn został odrestaurowany, przysposobiony na destylarnię. Jest na, na, na poziomie piwnic, jest fermentacja, jest, jest kadź zacierna. Oczywiście jak to młyn, no jest, jest młyn, można tutaj śrutować ziarno. Są, jest, jest alembik, jest, jest kolumna, no i przede wszystkim jest już całkiem sporo produktów, a chciałem, żebyśmy razem spróbowali w ramach naszego mocnego poniedziałku okowity piwnej z lokalnego piwa Koźlak z, z browaru.
inBrand, tak. Jest to browar mojego kolegi, zaprzyjaźniony browar, też e, rzemieślniczy oczywiście, ale też i lokalny, czyli z naszych okolic.
Mhm. Ile potrzeba butelek piwa, żeby wyprodukować jedną butelkę okowity?
czternaście w tym wypadku, także czternaście piw e, z browaru inBrand tutaj Koźlaków znajduje się w tej jednej butelce zero siedem, także dosyć sporo, więc, a nie rozlewaliśmy, także
No biorąc pod uwagę, że to nie są tanie piwa, prawda? Koźlak jest piwem raczej no, z, z, z tej grupy droższych, droższych piw, trudniejszych w, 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 w produkcji.
tak, zdecydowanie, zdecydowanie też ma swoich specyficznych amatorów. Nie jest to piwo popularne, ale tak, zgadza się, nie jest to piwo też i, i tanie, tak?
Tak.
Natomiast to nam nie przyświeca, żeby robić coś tanio, tylko żebyśmy zrobili coś, co jest rzeczywiście wyjątkowe. Mam nadzieję, że takim ten destylat jest.
I powiedz, Michał, jak to wygląda? Piwo przyjeżdża w cysternie, czy przyjeżdża w butelkach do destylarni?
Nie, jest to piwo specjalnie przygotowane jakby pod tą destylację, także już nie robimy czegoś takiego, że no kolega nie używa kegów, od których my znowu przelewamy to piwo do kadzi fermentacyjnych. Umawiamy się, że część jakby partii, która jest tworzona jako piwo, a nie jest tworzona pod destylację, przekazuje nam, to do nas przyjeżdża, my przepompowujemy to do naszych zbiorników fermentacyjnych, nie po to, żeby oczywiście fermentować, ale po to, żeby to piwo odgazować, ponieważ mamy takie możliwości ze względu na nasze urządzenia. Po czym w przeciągu dwunastu godzin to piwo trafia do destylacji.
I jaki masz zapach tam w tej górnym pomieszczeniu, gdzie to piwo się destyluje?
Mm. No bardzo przyjemny, bardzo przyjemny, bardzo słodowy, bardzo chlebowy, e, także tak, jest to na pewno zapach, który nie kojarzy się z zapachem e, gorzelni, e, powiedzmy, która e, no, fermentuje i destyluje rzeczy, które są e, troszkę innej jakości i są to rzeczy często z przypadku, także na pewno, na pewno nie. Bardzo wspaniały aromat, także nie wietrzymy generalnie destylarni po takiej destylacji.
Um, powiedz mi, czy destylacja piwa jest, nie wiem, bardziej wymagająca niż powiedzmy destylacja zboża, destylacja... Mówię, bo w tej chwili nie wyłączamy proces fermentacji, zacierania, bo nie musisz tego robić przy piwie. W tym sensie na pewno piwo jest łatwiejsze, ale jeśli, jeśli chodzi o samą tą destylację, czy robisz to dłużej, czy w innych temperaturach, czy, czy tak naprawdę nie masz takiej dużej różnicy, że to jest ten surowiec.
Tak.
No wydaje mi się, piwo jest bardzo delikatne, prawda, żeby, bo, bo ja, ja miałem okazję też wąchać i próbować samo piwo z tego browaru i to, co jest w kieliszku, to odpowiada temu, co ja czułem w, w butelce. Stąd moje pytanie o trudność destylacji, no bo jak uchwycić z napoju, z napoju lekkiego, e, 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 orzeźwiającego, jakim jest piwo, no tego samego ducha w ciężkim, mocnym alkoholu. Ja czasem się śmieję, że to jest takie, ponieważ piwo e, e, ma swój czas spożycia, prawda? Że to jest takie zatrzymanie piwa w czasie, prawda? Że no, to jest piwo, które nigdy nie straci swojej ważności.
Tak. Zgadza się, dzięki temu możemy pomóc browarnikom, żeby i, i też ludziom, którzy lubią te piwa, żeby mogli się cieszyć nimi dłużej. Natomiast wracając już do pytania, tak jak wygląda, czym się różni destylacja piwa od destylacji innych produktów, czy też na przykład żyta.
Mhm.
Na pewno w każdym tym procesie trzeba uważać, żeby nie stracić tych walorów, które są ukryte w tym produkcie pierwotnym, czyli produkcie po fermentacji lub też w piwie. Więc na pewno trzeba być delikatnym, jeżeli chodzi o, to, o tą kwestię utraty tych aromatów i smaków. Tutaj powiem szczerze, na pewno w tym piwie trzeba uważać na jakby czas tej destylacji, tak, to jest jedna rzecz. Druga na, na czyli tempo destylacji, a druga rzecz oczywiście dobrze zbalansować, do ilu procent destylujemy, tak żeby z jednej strony był to destylat czysty, tak, z drugiej strony, żeby zachował te aromaty, które chcemy zachować, a żeby nie miał tych aromatów, których nie chcemy zachować, więc to jest troszeczkę oczywiście sztuka.
Mhm. Mhm.
Natomiast jest to proces, no powiedziałbym, że podobny, tak, ponieważ okowity generalnie charakteryzują się tym, że no musimy zachować aromaty i smaki tego, z czego zostały wydestylowane. Także na pewno jest to, jest to trudność. Destylacją na pewno niczego nie poprawimy, natomiast możemy dużo zepsuć i to, to, to na pewno.
Mhm. No tutaj nic nie jest zepsute. W zapachu jest słodycz, taka słodycz czekoladowa, słodycz piernikowa, słodycz może właśnie jakiegoś pumpernikla takiego e, e, ciemnego, e, słodkiego chleba. No jest dużo słodu, może gdzieś jakieś troszkę rodzynki, jakieś takie suszone owoce w tle.
No tu zdaje się, że tak powiem, na twoją ocenę na pewno, jakby z-, mówienie o swoim produkcie jest krępujące, więc cieszę się, że mnie wyręczasz.
Natomiast smak, smak dla mnie to jest piernik i tutaj czuję zarówno takie nuty czekoladowe, jakie mamy w pierniku, jak i gałkę muszkatołową, jak i goździki, czyli takie, takie rzeczy przyprawowe. Ale co jest chyba najważniejsze, jeżeli mówimy o, o bierbrandzie, czuć chmiel. I tutaj ten chmiel w ustach, a zwłaszcza w finiszu, wniósł coś takiego bardzo rześkiego, no bo piernik jest czymś takim, no można powiedzieć, ciężkim, zalepiającym usta, ale tutaj po, w połączeniu z tym chmielem, no mamy taki aftertaste rzeczywiście bardzo rześki, tak? Taki, że prawie, że jakbyśmy, nie wiem, y, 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 zamiast piwa to wypili na koniec, y, powiedzmy, y, łyk mięty, no. Jest tak, ta, taką fajną lekkość i, i, i rzeźko, rzeźkość ten, ten chmiel z, z piwa, więc uważam, że jest to produkt y, bardzo dobry. Natomiast w, w naszym cyklu y, mocnego poniedziałku, butelki tygodnia, zawsze mamy pytanie konkursowe i e, chciałbym Was zapytać, mm, czym charakteryzuje się piwo Koźlak? O tym nie mówiliśmy, to jest pytanie. Pierwsza osoba, która prawidłowo odpowie pod, pod filmem na, na YouTube, dostanie ode mnie próbkę innej okowity piwnej Michała. Dostanie ode mnie próbkę okowity zrobionej z piwa I P A, z tego samego browaru inBrand. Zupełnie już inne aromaty. Tutaj dla mnie jest czarny bez, cytrusy, zupełnie inny smak. No ale to ta osoba, która prawidłowo powie, czym się charakteryzuje Koźlak, będzie miała okazję się przekonać. Dziękuję Ci bardzo, Michale, i myślę, że mogę w Twoim imieniu też zapraszać do, do degustowania, ale i do wyprawy do Lublina, do, do miejscowości Dys, żeby zobaczyć ten niesamowity stary młyn i stworzoną w nim no, kraftową destylarnię.
Jak najbardziej zapraszamy, jesteśmy destylarnią otwartą, e, mamy wiele historii do opowiedzenia, nasz proces produkcji jest również e, dla Was, będziemy o tym opowiadać, także mm, kontaktujcie się z nami i Mirku, dziękuję Ci bardzo za wizytę.
Dziękujemy.